Cześć! Dzisiaj gramy ponownie w grę Punch Potworów. Od razu się czekaliście na to. Dzisiaj wrzuci- zaraz wrzucę drugi odcinek. Ale to zaraz. Czekaj, czekaj, czekaj. Bez dźwięku, żeby nie było praw autorskich. I dalej gramy. Znowu no sto dwadzieścia pięć? Jak sto dwadzieścia? W sumie mam pięćdziesiąt dwa. Ale ile się dostaje za jeden? Jak się dostaje sto za jeden, to już mogę, już mogę normalnie. Dawaj, no bij go! Masz czterdzieści pięć, a ja biję po tysiąc. No to łatwo. O. O, i w ogóle w ostatnim filmiku mówiłem, że będę miał nowy ten. Nowego skina. I tak, już, już nie mam tego czegoś. O kurde, sto? Czekaj, ja, idziemy chwilę poćwiczyć, bo tysiąc to za mało. Bijemy. To jak będziemy mieli dwa tysiące, może na trzy tysiące zaraz będziemy mieli. Ej, możemy... Za czterdzieści... Po co to otworzyłem za czterdzieści wygramy? O kurde, dobra. Nie wiem po co ja to. Nawet nie wiem, gdzie się to się... Dobra. Odbierz. Nawet nie mogę od... Nie chcę żadnego odrodzenia robić. O jest. Mam go rozłożyłem. Najlepsze wyposażenie, mam go. Ale on jest fajny! I ile teraz bije? Po dwa tysiące, okej. A tego zabiję. Minus osiem tysięcy. A to jednak... A, bo... Jednak osiem tysięcy zabiłem. Ile za to dostałem? Bo nawet nie zobaczyłem. To jak ja to szybko zabiłem. Bum, bum. Czekaj. czterdzieści? Tak, czterdzieści ileś. Już teraz już będziemy mogli do kolejnej krainy iść. To jest akurat łatwe. Ale chyba jednak trzeba trochę poczekać. sześć tysięcy? Dawaj, sześć tysięcy. Plus sześć tysięcy.
I patrz na to. czternaście tysięcy na raz. Go, tego zabiję na raz. Tego też zabiję. W sumie wtedy tego... Milion? Easy. Easy jest na milion. Na razie jest trochę trudniej, ale teraz już jest łatwo. Jak następnej krainie będzie, nie wiem, plus dwanaście tysięcy, to ja oszaleję. Ty, na serio to trochę trudne. Nie wiem, ile... czterysta? A to się dostaje sto. Nie, to trzeba poćwiczyć. Mi to na dziewięć, nie, dziewięć robuxów za dużo, bo będę miał siedemnaście. Czy siedem. Przepraszam, że tak mało. Odbierz. dwa tysiące dostałem? Tak, dwa tysiące. trzynaście tysięcy już bije. Ale spoko. Pum, pum, pum. Pum, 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 pum. Pam, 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 pam. Ja bym to kupił, to ostatnie, to dwa, to dwadzieścia siedem milionów, to byśmy tych wszystkich, to byśmy nawet tego ostatniego na, tego byśmy zabijali na raz. Ale nie, nie mogę. W ogóle te wygrane są taki koks. sto osiemdziesiąt. Zaraz będziemy... A ja pier... No nie chcę tego kupować, dopiero to kupiłem. <clears throat> Będę miał teraz trzysta i jak minie te kilka sekund, to już będę miał, to już będę miał ten, o. Brakuje trzydzieści sekund. Dobra, to poczekam te trzydzieści sekund. Bardziej sobie raz, dwa. Tyry, tyry, ty, ty, ty. Albo nie, wiem co zrobimy w tym czasie. W tym czasie pokonamy tego zombie. Na raz. Wszystko na raz. Wszystko na raz. O, ty, tak, tak można farmić se. Bardziej na tej drugiej. Bo ostatnie... Wszystko na jeden. Tylko tego ostatniego na dwa. I to plus dwadzieścia jest. A można jeszcze teraz to otworzę? Patrzcie. I już jestem w kolejnej krainie. Tysiąc. Naprawdę? Naprawdę? Czterysta. Dobra. Nie, to akurat nie. Teraz jak, skoro mam yy, tyle punchu, zobaczmy. No, wszystkich nie zabiję naraz. Już to się zaczyna. Ostatniego zabiję chyba na... No dobra, nie, nie opłaca się. Yy, najlepiej, najbardziej się opłaca tego. <clears throat> A tych wszystkich tu na raz, a tego ostatniego tylko na dwa.
Więc no, bardziej się to najbardziej opłaca. Trzy robuxy? O kurde. To jest razy tyle, co ma. Nie. Dobra, myślałem. Kurde, ale co to jest za kraina? To gdzie? A tutaj. To ci zabija na trzy. Za jednym razem. dwadzieścia! Dobra, przepraszam, ale muszę to kupić. Muszę to kupić. I teraz zabijam tego tu, tego tu. Ej, tu w tej ja w następnej krainie prawie wszystkich na raz zabiję. No dobra, w sumie jak pierwszego już nie zabiję na raz, to okej. Ale jak tego, tych zabiję na, na raz. Patrzcie na to. No może tego tylko. O kurde. Potrzebuję tysiąc. To czekaj, to może... Nie no dobra, to jest chyba... Ile tu dostaję w ogóle? Skoro tutaj jest... Ostatni ma cztery miliony. Może zobaczę, ile tu dostaję. Jak ja tu dostaję, nie wiem, tysiąc? To ja już będę miał. Jak ja tu dostaję jakieś pięćset, to zrobimy kolejną część. I już wtedy będę miał kupione Robuxy. Albo jak będzie, nie wiem, jakieś, no, od siedemset. Jakby było jakieś siedemset, to by było fajnie, bo wystarczy, żebym, no w sumie to... Patrzcie, jak to wolno leci. Ja pierdzielę. trzysta! Dobra. Wiecie co? Papa.